Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na podpisaniu umów z kolejnej edycji Społecznika. Bardzo serdecznie chciałbym powitać Panią Marszałek Bańkowską z przedstawicielką Urzędu Marszałkowskiego, Panią Starostę Wiolettę Kaszak, w dwóch osobach w tej chwili prawdopodobnie, jako starostę i jako przedstawiciela stowarzyszenia, i pana Łukasza Młynarczyka, radnego Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego i prezesa Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Szanowni Państwo, kolejna edycja Społecznika, ogromne pieniądze, ponad 3 miliony złotych, wniosków złożonych z powiatu, 27 inicjatyw, stowarzyszeń troszeczkę mniej, ponieważ jakby pewnie niektóre składały większą ilość wniosków. Serdecznie gratuluję tym z Państwa, którzy dotarli do podpisania umowy, przeszli procedury, bo wprawdzie nieskomplikowane, ale trzeba się troszeczkę wysilić, żeby te wymogi spełnić, tym bardziej, że no nie wszystkie zostały ocenione pozytywnie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku Urząd Marszałkowski będzie bardziej przychylnie patrzył na wnioski z powiatu choszczeńskiego i tych wniosków będzie więcej. Dziękuję bardzo. Proszę Panią Marszałek.
Jeszcze raz witam bardzo serdecznie Państwa. Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj tutaj podpisywać z Państwem wnioski. Program Społecznik Urzędu Marszałkowskiego cieszy się olbrzymim powodzeniem już szósty rok, więc rzeczywiście tych inicjatyw w całym województwie zachodniopomorskim jest naprawdę całe, całe mnóstwo. Bardzo nas to cieszy, bo tak naprawdę to Państwo macie realny wpływ na to, co się dzieje w tych naszych małych lokalnościach społecznych, takich naszych małych ojczyznach. I tak naprawdę to Państwo od samego początku, jak ten pomysł powstaje w Waszych głowach, realizujecie później te pomysły. Ja zawsze przy takich okazjach proszę, żebyście potem zapraszali nas, żebyśmy widzieli, jak realizujecie to wasze zadanie, czy wasze zadania, bo te zadania są tak bardzo różnorodne i te inicjatywy, które jak już my tutaj z panią prezes jeździmy po województwie, naprawdę są tak zróżnicowane i tak fantastyczne. Dlatego bardzo dziękujemy Państwu wszystkim, którzy przyczyniacie się do tego, że tak wspaniałe pomysły są realizowane w naszym województwie. Oczywiście w zeszłym roku, kiedy rozmawialiśmy z zarządem województwa zachodniopomorskiego i z panem marszałkiem Geblewiczem nad kontynuacją społecznika, to tak naprawdę nie było ani chwili zastanowienia. Od razu powiedzieliśmy, że tak, społecznik ma sens, chcemy kontynuować i dlatego w tym pierwszym naborze na rok 2022 mamy pulę pieniędzy prawie 3 miliony złotych. Państwo jesteście w subregionie C, I tutaj też rzeczywiście bardzo dużo wniosków zostało złożonych i przeanalizowanych, wypunktowanych i bardzo się cieszę, że Państwo jesteście tutaj tymi naszymi beneficjentami, którzy za chwilę będą podpisywać umowy. Bardzo się cieszę się, że pani starosta dzisiaj właśnie, tak jak pan burmistrz wspomniał, występuje w takiej podwójnej roli. Nie wiem, która dla pani starosty teraz jest bardziej zaszczytna. Właśnie to, że w takim stowarzyszeniu, który będzie realizował swój pomysł właśnie i z tego naprawdę bardzo się cieszymy. Gratulujemy jeszcze raz serdecznie i myślę, że nie przedłużając, pani prezes, możemy rozpoczynać podpisywanie umów.
Tak, dzień dobry, to ja już też w formule siedzącej. Dzień dobry, Natalia Wegner, Koszalińska Agencja Rozwoju Regionalnego, operator programu od początku. Ja w kwestiach organizacyjnych. Będziemy podpisywać umowy, będę zapraszała przedstawicieli stowarzyszeń tutaj do naszego stołu.
Jesteś do końca?
Ja bym prosiła o takie tutaj dla szerokiego audytorium dwa słowa o danej inicjatywie, bo Państwo najlepiej wiecie, co się będzie działo.
Obejrzę i Czyli nie przyjedziesz, ale tak żeby przyjechała do urzędu.
To będzie taka wspólna autoreklama. Jako pierwsze Stowarzyszenie Niebieski Koralik z dwoma inicjatywami zapraszamy do stołu.
Jest pierwszy projekt Cudze chwalicie, swego nie znacie, koralikowa akcja Ekoeksploracja. Wymyśliliśmy przejazd przez wszystkie gminy naszego powiatu, aby zwiedzać urokliwe miejsca, włącznie z zabytkami. I to jest taki wyjazd integracyjny, wielopokoleniowy, bo od młodzieży po seniorów. Zwiedzanie tych zakątków, upamiętnianie w formie zdjęć i też wspólne takie spotkanie integracyjne.
Super. Druga inicjatywa?
A druga inicjatywa to jest Zasadź się na zdrowie z koralikiem. I tutaj pomysł jest nasadzenie roślin miododajnych na terenie powiatu choszczeńskiego.
Paragraf na każdej stronie i na końcu.
I też taki konkurs Las w słoiku, skierowany do około 100 osób z terenu też naszego powiatu. Też do różnych grup wiekowych. Też wspólny piknik, wspólne rozmowy na temat ekologii. To główne takie cele, które chcemy zrealizować.
Czyli od najmłodszych do najstarszych.
Od najmłodszych do najstarszych.
Super.
Zabieg organizacyjny dla każdej organizacji do wręczenia pamiątkowej, ekologicznej torby.
A, tak. Torby.
Super. To zobaczymy się.
Jeżeli chodzi o przyszłość, mówiłam, że będę się wtrącać, to już czas szybko pędzi. 3 października jest następny nabór na pierwsze półrocze przyszłego roku, czyli, no bo wakacje to zazwyczaj się rozjeżdżamy, może nie mamy do tego głowy, ale we wrześniu trzeba już tak no, intensywnie przemyśleć, co chce się robić.
Tak. Koniecznie.
Także zapraszamy.
Też przypominam, że w następnym naborze taką nowością będą punkty dodatkowe poza tymi, które już Państwo znacie, za prawidłowe rozliczenie poprzednich projektów. Czyli prosimy rzeczywiście <laughs> przyłożyć się też do tej formuły rozliczeniowej. Jeżeli tam nie będzie poprawek, uwag, to będzie można, że tak powiem, z automatu otrzymać punkty dodatkowe.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękujemy. A w tej chwili zapraszam Ochotniczą Straż Pożarną w Zamęcinie. Kształtowanie świadomości ratowniczej i doskonalenia umiejętności obsługi sprzętu przez Młodzieżową Drużynę Pożarniczą. Najdłuższy tytuł w społeczniku chyba macie, no chyba tak.
Tak?
Skomplikowany.
Bardzo skomplikowane, ale bardzo naturalne, bo to wszystko jest kierowane dla młodzieży wiejskiej, w tym wypadku dla naszej młodzieżowej drużyny pożarniczej w Zamęcinie. No, jest tam bardzo duża grupa młodzieży, która się interesuje strażą, to jak po prostu jak wszędzie, nie? Ale tutaj chcemy umożliwić zapoznanie ze sprzętem, którym dysponujemy, bo mamy naprawdę nowy i na poziomie, tak? I po prostu po tej, tak można, dalekiej podróży, jaka była pandemia, nie było tak bardzo się spotkanie z młodzieżą. Mam nadzieję, że ta ruszy i ten program nam pomoże.
Dużo młodzieży jest w tej macie?
No, wie pani, orientuję, no tam 20, 25, tak, także inaczej powiem, co straż zawyje, no to przychodzą, patrzą i tak dalej, nie?
O!
To jest jakieś tam zainteresowanie jest, nie?
Aha.
I dlatego chcemy pomóc i po prostu
Super.
przedstawić to, co jest.
Zapraszam do podpisania.
Pierwszy raz braliście udział w społeczniku? Czy już mieliście?
Drugi raz, a przedtem braliśmy na większą taką ilość, to było po prostu zagospodarowanie remizy, tak?
Aha. Aha.
Na sprzęt.
A propos remiza, granty strażackie? Bierzecie udział?
Też bierzemy.
Już odpytamy.
Dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> Bierzemy.
Jesteśmy w tej chwili w trakcie naboru na granty strażackie, więc proszę brać udział.
Tak, tak.
Tym bardziej, że w tym roku granty strażackie są o wiele większe, bo do 20 tysięcy złotych na rozbudowę, na remonty, więc tu można sięgać.
Wiemy.
I nie ma wkładu finansowego własnego. To jest ważne.
Tylko że tam jest ta karencja, że jak ktoś brał w zeszłym roku, to nie może
Tak, tak, tak.
Tak,
No, wiemy.
brać w tym.
oczywiście.
Dalej mamy Straż Pożarną, tym razem w Raduniu. Zawody sportowe w strzelaniu o Puchar Prezesa OSP Raduń.
W strzelaniu? Z czego?
Tak, w strzelaniu.
Zaraz nam pan wszystko powie.
Tak. Jest to kolejny grant, kolejny społecznik dla Radunia. Były różne. Tym razem są to zawody strzeleckie na prawdziwej strzelnicy z prawdziwej broni w Stargardzie. Myślę, że potrzebne i na pewno wszyscy wrócimy zadowoleni z tego.
Z duchem czasu.
A pragnę też tutaj powiedzieć, że w tamtym roku otrzymaliśmy grant strażacki, także jakoś tutaj jesteśmy mile widziani i doceniani, za co serdecznie dziękuję.
Proszę bardzo.
Super.
Tak, teraz tutaj podpisuję. Momencik.
Na każdej stronie tylko swój podpisik mały.
Ale nie kompletnie.
Tutaj proszę sobie
Parafkę tylko, tak.
Tak, dobrze.
długopis jakiś zorganizować. A na końcu podpis i pieczątka, jeśli jest.
Jest.
Tak, i na tej stronie też. O, i super.
Super.
Jest siatetka.
Nie mam tutaj.
A to duży jesteś panu?
Proszę.
Ja dałam pakiet, to miał być po jednej. Zobaczymy, czy wystarczy.
Wręcz już panu.
Tak, gratuluję serdecznie. Ojej, tak trochę niezręcznie tutaj wstawać, siadać.
Gratuluję. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Ja również gratuluję serdecznie.
Jesteśmy z wami. Krzęcin jest z nami? Nie ma. Jesteśmy z nami, dobrze. Ale ciekawa inicjatywa Korzeńska Ławka. Koło Gospodyń Wiejskich Jarosławianki. Zapraszam.
No coraz młodsze dziewczyny w tych kołach gospodyń wiejskich w naszym województwie.
Będziemy.
Mało tego, jak teraz jeżdżę, to w kołach gospodyń wiejskich są i panowie.
Tak, są.
Są też, u nas też są.
U was też są?
No to jakich nazywacie? Gospodynie?
Gospodarze.
Tak, gospodarze. Super. No to opowiadajcie nam.
Ja mam napisane. Nasze koło napisało projekt pod nazwą Przygoda z przyrodą i ekologią. Mieszkańcy Jarosławska zadbają o i poznają przyrodę w ekologiczny sposób. W ramach realizowanego projektu chcemy zrealizować dwa wydarzenia.
Mhm.
Wyjazd do zoo w Poznaniu oraz wspólną akcję Sprzątamy Jarosławsko. Wspólnie z mieszkańcami chcemy posprzątać i zakończyć to pieczeniem kiełbasek.
Mhm.
W naszym projekcie chcemy zaangażować jak największą liczbę mieszkańców oraz uchodźców z Ukrainy.
O.
Mamy nadzieję, że uda się podnieść świadomość ekologiczną mieszkańców miejscowości.
Super, super. Bardzo nas to cieszy, że chcecie też zaangażować naszych gości z Ukrainy.
Zapraszamy.
Za to były punkty dodatkowe.
Na każdej stronie parafkę i na końcu będzie miejsce na
Super.
Tak, najbardziej dla nas jest ferma, która zatrudnia też większość.
podpis, tak? Aha, proszę Państwa, taka informacja, to już Pani Marszałek mówiła. Bardzo prosimy zgodnie z zapisami regulaminu i umowy o informowanie nas jako operatora o ścisłych terminach Państwa inicjatyw, tak?
Parafki? O, bardzo proszę moją próbkę, ja sobie od razu spalę. Państwo że nie mam dużo urlopu w tym czasie.
Na co najmniej tydzień przed. Będziecie Państwo promowani na stronie społecznika i na stronie Urzędu Marszałkowskiego, jak również nierzadko w mediach i regionalnych, i ogólnokrajowych. A ponadto też no niekiedy na przykład Państwo marszałkowie też chcą odwiedzić daną inicjatywę. Więc mówię, bardzo proszę nie zapominać o tym obowiązku informacyjnym, tak?
No, to jest ten urlop, kurczę. Ale i tak zostawiam. Gdybyście robili jakieś imprezy, to ja chętnie przyjadę.
Zresztą możecie Państwo już zaglądać, bo już pierwsze plakaty pierwszych imprez się pokazują.
Chętnie przyjadę, naprawdę.
Można czasami się czymś zainspirować. A zapraszam Klub Sportowy Pomorzanka Jarosławsko.
Zdrowe gotowanie to ekokulinaria wraz z kołem gospodyń.
Mhm.
My jako klub jesteśmy znawcami, można powiedzieć, w dziedzinie sportu, a koło gospodyń jako gotowanie.
Tutaj na końcu, tak? Imieniem i nazwiskiem. Najlepiej jeszcze funkcję napisać.
<laughs>
Proszę Państwa, ja tu zwrócę uwagę, bo to czasami nawet w tych inicjatywach, które ostatecznie dostają dotacje, ale prosiłabym zwrócić uwagę na ten aspekt zaangażowania społecznego, bo czasami można z tego powodu dużo punktów stracić. Tu Państwo mówią o współpracy z Kołem Gospodyń Wiejskich, które jest lokalnie. To jest właśnie to zaangażowanie społeczne. Natomiast praca wolontariuszy, członków klubu de facto tym zaangażowaniem nie jest, bo to jest częsty błąd we wnioskach. Także tutaj, jeżeli Państwo macie taką współpracę na przykład z miejscowym Kołem Gospodyń, to, że organizacje współpracują, to to jest to właśnie, co należy w tą rubryczkę wpisać.
Mhm. Super.
I wtedy będzie maks.
Tak, tak, no to jest świetne. Połączyć się.
Tak.
Współpracujemy już któryś raz, bo już mamy chyba drugi taki projekt.
Wpisałem jedno, a drugiego nie podpisałem.
Pierwszy mieliśmy właśnie na stoły ping-pongowe.
Się rozkręciłem.
Czyli co, jak na jesień nie będzie następny nabór, to co, startujecie, nie?
No pewnie.
No.
Czemu nie?
Tym bardziej, że w tym roku jest kwota większa, prawda, niż w poprzednich latach. Teraz mamy 5000 złotych, więc to jest naprawdę super.
Nasi zawodnicy, wiadomo, zagrają, dziewczyny ugotują.
No.
<laughs> Jakoś się dogadujemy.
Świetnie, bardzo fajnie.
Aha. To ja już tutaj są chyba będę torebkami obdarowywać. Dziękuję serdecznie, torebkę dla Pani z prezencikiem.
Tak.
Dziękujemy bardzo. A ja już zapraszam Akademię Piłkarską Gawia.
Jesteśmy Akademią Piłkarską, zorganizujemy turnieje, treningi i turnieje dla dzieci z Ukrainy wraz z naszymi chłopakami z Akademii. Skończy się to dwoma turniejami z grillem. Fajne, fajne dwie imprezy, pełna integracja, żeby dzieciaki troszeczkę odskoczyły od tej codzienności.
Super. Bardzo fajnie.
I kiedy planujecie imprezę?
Zaczniemy, jak podpiszemy teraz umowę, zakupimy sprzęt i zaczynamy treningi.
Mhm.
No i chcemy zrobić Dzień Dziecka, jak się uda. Dzień Dziecka, tak, ale mamy dwa, więc Dzień Dziecka i wtedy zakończenie roku.
No to już za chwilę. Aha.
Proszę Państwa, Pan mnie znowu zainspirował, mówiąc, że zaraz idą na zakupy Państwo. Po podpisaniu umowy my bardzo szybko wysyłamy pieniądze, tak? Ja już podpisałam setki przelewów i one bardzo szybko do Państwa idą, ale pamiętajcie Państwo, sami podaliście do umowy daty realizacji swojej inicjatywy. Nawet jeżeli przyjdą te pieniądze, to dopiero możecie je wykorzystywać w tym okresie, który sami wskazaliście do umowy, tak? Wcześniej nie kupujemy, bo później będą po prostu niekwalifikowane te środki. Czyli trzeba jeszcze raz wrócić pamięcią do tego, co napisaliśmy we wniosku, w jakim okresie chcemy realizować projekt, a nie do dnia na przykład podpisania umowy, tak? Ponieważ my umowy podpisujemy wcześniej, tak żebyście Państwo mogli zdążyć już wejść w inicjatywę z gotową umową. Zapraszam Stowarzyszenie Aktywny Senior z siedzibą w Chłopowie. Mamy?
Seniorów nie mamy.
O, aktywni seniorzy aż dwie inicjatywy mają. No trudno. Zobaczmy, kto tu jeszcze. A mamy już przedstawicieli Stowarzyszenia Angilla. Dobrze.
Stowarzyszenie Anguilla napisało projekt dotyczący sfery wodnej. Planujemy zorganizowanie sprzątania jeziora. Jesteśmy już po takiej jednej imprezie cyklicznej i widzimy dużą potrzebę organizacji takich akcji, ponieważ chcemy uświadamiać społeczeństwo, że woda to nie śmietnik.
Mhm.
No i chcemy to wprowadzić cyklicznie, żeby społeczeństwo Choszczna, szczególnie osób korzystających z tego naszego akwenu, zrozumiało, że jest to taki nasza perełka i trzeba o to dbać.
Czyli angażujecie i od najmłodszych do najstarszych.
Od najmłodszych do najstarszych, zaprzyjaźnione kluby i stowarzyszenia nurkowe z okolic, także to się przenosi gdzieś tam jeszcze na inne akweny.
Aha.
Jeżeli to będzie dalej bardzo fajnie funkcjonowało, także jezior mamy dużo w okolicy i jeżeli ktoś będzie chciał, z wójtów, sołtysów.
Tak, tak. A pierwszy raz pisaliście?
Pierwszy raz, bo jesteśmy młodym stowarzyszeniem.
Pierwszy raz. Aha, aha. No to za chwilę będzie okazja do następnego wniosku na jesień.
No, na pewno skorzystamy.